Punkt C o współrzędnych 0, 2 jest wierzchołkiem trapezu ABCD, którego podstawa AB jest zawarta w prostej o równaniu y równa się 2x minus 4. Wskaż równanie prostej zawierającej podstawę CD. Ok, czyli wszystko dzieje się w układzie współrzędnych. Spróbuję sobie ten układ współrzędnych tutaj narysować. Punkt C ma współrzędne 0, 2. Tu jest punkt C, a prosta y równe 2x minus 4 mógłbym ją narysować. Przecina oś y w minus czwórce, bo b jest minus 4 i współczynnik jej jest kierunkowy 2. Na przykład dla jedynki będzie miała współrzędne minus 2. Ok, czyli przez te dwa punkty przechodzi. To jest moja prosta y równe 2x minus 4. O co pytają w zadaniu? Punkt C jest wierzchołkiem trapezu ABCD, którego podstawa AB jest zawarta w prostej o równaniu tym. Aha, czyli może na przykład tu jest A, a gdzieś na przykład tu jest B. I wtedy co się dzieje? Wskaż równanie prostej zawierającą podstawę CD. No to skoro to jest trapez, to muszą to być równoległe. Gdyby tu był D, to trapez wyglądałby tak i ta prosta musi być równoległa do tej. Równoległa, czyli musi być, współczynnik kierunkowy musi być taki sam, więc musi tu być 2x, a ponieważ przecina w dwójce, to b jest równe 2. Tak wygląda moja prosta. Która to jest odpowiedź? 2x dodać 2, odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.